Witam na moim kanale. Mam na imię Vita, mieszkam w Turcji w mieście Mersin. Zapraszam mój dzień. Słuchajcie kochani, dzisiaj bardzo ładna pogoda, jest tak gorąco, słuchajcie, nawet mam wypieki na twarzy od tego, od tej pogody, bo słońce świeci przez okno, ojej, bardzo mocno. U nas od czwartku zaczynają się tutaj takie już pogody letnie, upały, trzydzieści trzydzieści pięć. No i jadę teraz załatwić kilka rzeczy na mieście, a przy okazji chcę sprawdzić, jak wyglądają sklepy, bo od dnia dzisiejszego takie sklepy ubraniowe, a także te centra handlowe są otwarte. Do centra handlowego nie pojadę, ale do takiego jednego sklepu bym się chciała mm, przejść, żeby zobaczyć, co tam jest na lato, żeby może jedną, drugą taką leciutką sukienkę sobie kupić. No bo jednak w tych sukienkach, które mam, no będzie za gorąco za chwilę. No bo cała moja garderoba niestety jest w Stambule. Stambuł nie wiadomo, kiedy jej się otworzy, więc muszę niestety e, zrobić takie małe zakupy. Jak się uda, to uda, jak będzie dzisiaj mnóstwo ludzi i każdy wpadł na taki pomysł jak ja, więc no po prostu zrezygnuję z tego pomysłu, nie chcę ryzykować, mimo że w Mersin wszystko jest otwarte, nie ma tutaj zarażonych, ale wiecie, wszystko może się zdarzyć, nie wiadomo jak to wszystko będzie wyglądało. Więc jadę do miasta i jak się uda mi wpaść do sklepu i coś tam zobaczyć, to przynajmniej pokażę Wam, jak to wygląda. Jak nie, to nie, to innym razem. Troszeczkę jeszcze mogę zaczekać. Więc zabieram Was razem i jedziemy do miasta.
Dört numaralı kasamız müsaittir.
Jak widzieliście, kochani, byłam na zakupach. Weszłam, byłam w Waikiki, weszłam do sklepu, no i tam tak naprawdę było mało ludzi, wszyscy w maseczkach, na wstępie zmierzono mi temperaturę, musiałam zdezynfekować rączki, prawda?
No i poszłam a, przymierzać, wybrałam ciuchy, poszłam przymierzać, przy kabinach też stała kolejna pani, znowu mierzyła temperaturę i znowu dezynfekcja. No, zmierzyłam wszystkie rzeczy, wybrałam, przyszłam do kasy i szok. Przy kasie w ogóle było mnóstwo ludzi. No ale na szczęście każdy w maseczce, każdy a, były mm, rozmalowane, przyklejone takie naklejki, że co półtora metra się stało. Przy kasach specjalne takie ochroniacze, mm, plastikowe takie okienka, tak jakby, no i pracujący personel też w maseczkach. No nagrałam to, nie wiem, czy to będzie widoczne, bo tak z ukrycia próbowałam to nagrać albo pokazać. No ale miałam rację, pierwszy dzień wszyscy ruszyli na zakupy, no bo wiadomo, szczególnie dzieciom trzeba kupić ubrania, nie wszystko się dało tutaj przez internet, więc sporo osób jest na zakupach, no troszeczkę nieodpowiedzialnie, ale jestem zadowolona ze swoich zakupów. Jutro będzie haul zakupowy z Waikiki. A, mam piękne sukienki, mam piękne inne rzeczy, zaszalałam i kolorystycznie, i, i ilościowo. Troszeczkę pieniędzy wydałam, ale nie aż tak dużo, bo ceny Waikiki są bardzo, bardzo, bardzo przystępne, jakość jest super. Nareszcie mam letnie sukienki, nie tylko, więc jutro bardzo chętnie Wam to wszystko pokażę. No a teraz jadę jeszcze do domu, zobaczymy, może wybiorę się na spacer, bo jest dwadzieścia siedem stopni, słuchajcie. <laughs> Gotuję się w samochodzie, odpalam klimatyzację i jedziemy do domu, a potem zobaczymy, jak ten dzień jeszcze się potoczy. Dzisiaj chyba jakiś taki dzień zakupowy. A zatrzymałam się obok bazarku, no i idę na zakupy, nie wiem, czy coś nagram, ale zapraszam Was razem.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Çilek ne kadar? Çilek ne kadar?
Çilek on lira da sekiz lira kâr var. üç lira al on beş lira.
To są moje zakupy. Jak zwykle, zobaczcie, monotematycznie kupuję te same rzeczy, czyli truskawki i o, morwę czarną. Za truskawki zapłaciłam osiem lir, za morwę trzy liry. Widzicie, kochani, jestem na sportowe, włosy związane, okularki, założyłam bluzę. Idę jak co wieczór na spacer. No przyda się trochę sportu, bo ostatnio no brakowało tego, więc teraz każdy wieczór wykorzystuję do, do tego, żeby tak godzinkę szybkim krokiem nad morzem pospacerować. O, no właśnie, przypomniałam, jeszcze biorę maseczkę oczywiście i uciekam na spacer. No i tutaj będę z Wami się żegnała. Życzę miłego wieczoru, miłego oglądania filmiku i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!